Dzień dobry, witam się z Wami na moim kanale Szafa Retro. Ja mam na imię Sylwia i zapraszam Was do mojego świata dekoracji. Dzisiaj zrobimy sobie dekorację z wykorzystaniem takiego filara. Ten filar udało mi się zdobyć kiedyś na starociach. Takie rzeczy właśnie z łatwością spotkacie na pchlich targach. On był po prostu taki ceramiczny, z tego co pamiętam, w kwiatowy wzór. Ja sobie go pomalowałam farbą kredową i troszeczkę poprzecierałam. Przygotowałam sobie też tutaj do tej dekoracji już z takich witek brzozowych taki mały wianuszek. On mi tutaj posłuży jako właśnie wykończenie tej dekoracji. No i to będzie dekoracja z wykorzystaniem sztucznych kwiatów. Zobaczcie, coś takiego sobie przygotowałam. No i tutaj albo sobie włożę zaraz misę, albo gąbkę florystyczną. To jeszcze pomyślę. Zapraszam Was. Usiądźcie sobie wygodnie, przygotujcie sobie kawę albo herbatkę. Ja jeszcze dzisiaj kawy nie piłam. I powiem Wam szczerze, że w końcu udało mi się pojechać na warszawskie Bronisze. Nie wiem, czy znacie to miejsce, ale uważam, że Bronisze to jest po prostu fantastyczne miejsce właśnie dla florystów czy dla takich właśnie ogrodników. Ja już tam sobie wstępnie popatrzyłam jakieś, na jakieś właśnie drzewka i krzewy do ogrodu, ale powiem Wam, że też zaopatrzyłam się właśnie w sztuczne takie rośliny i gałązki. I muszę Wam się przyznać, że Bronisze stanowią właśnie ogromną konkurencję dla Flory Point, bo nie wiem, czy, czy śmiem stwierdzić, że na Broniszach są o wiele właśnie ciekawsze dekoracje niż w Aninie we Flora Point. Tak więc zapraszam Was do odwiedzenia tego miejsca, jeżeli jeszcze nie byliście. Co prawda w tych Broniszach mm, płaci się za wjazd yy, i cena za taki wjazd na teren w ogóle tych hal to koszt dwunastu złotych. Ale myślę, że warto. Warto, jeżeli już tam jedziecie, to właśnie pojechać na takie yy, większe zakupy i warto też wziąć gotówkę, bo część sprzedawców niestety nie ma terminalów płatniczych.
Dzisiaj sobie zrobimy takie wideo. Bardziej to będzie taka właśnie pogadanka. Oczywiście ja tutaj tę dekorację będę robić. Wzięłam sobie taką misę po szafirkach, one już przekwitły. Nawet już nie wyrzucam tej ziemi, tylko po prostu, żeby już, żeby nie robić żadnego podwyższenia, prawda? Po prostu ta ziemia zostanie. I sobie powpycham tutaj część rzeczy właśnie do ziemi, o, żeby mi się to trzymało, a część po prostu w te gąbki florystyczne. Tutaj mam jeszcze takie gałązki z dworu. Ogólnie zrobimy sobie tutaj oczywiście taką ściankę, takie podwyższenie i będziemy tutaj zazieleniać. Słuchajcie, jeżeli chodzi o y, moje plany ogrodnicze, to mój y, tutaj ogród, y, co prawda w bloku, ale y, już zbliża się wielkimi krokami. Tak więc myślę, że już y, następny, kto wie, czy następny film y, nie będzie z centrum ogrodniczego. Y, Na pewno wybiorę się do y, Hortorusu. Hortorus, taka, takie centrum ogrodnicze warszawskie, bardzo też znane. I tam już chyba pojadę właśnie po takie pierwsze krzewy do swojego ogrodu. Bo powiem Wam szczerze, że myślałam nad takim rozwiązaniem bardzo długo, nad zabezpieczeniem oczywiście swojego ogrodu w jakiś taki wyższy płotek, żeby moje kotki były bezpieczne. I miałam się to właśnie zabrać za to na początku, ale nie jestem do końca pewna, czy te moje koty będą tak naprawdę opuszczać jakby to terytorium, prawda? Bo to są koty wychowane w bloku, one nigdy nie wychodziły na zewnątrz. To są koty no tak naprawdę takie bojące, bym powiedziała, prawda? Tak więc nie wiem, czy one w ogóle będą zainteresowane wyjściem na zewnątrz. Poza tym, tak jak wiecie, co niektórzy wiedzą, posiadam też psa i myślę, że ten pies będzie troszeczkę pilnował tych moich łobuzów, żeby one tego terytorium jednak nie przekraczały, prawda, żeby się pilnowały domu. No ale zobaczymy w praktyce. Zobaczcie, już wypełniłam część. Jeszcze myślę, że troszeczkę gałązek dołożymy.
I muszę, muszę Wam się przyznać, że chyba pierwszą rzecz, jaką kupię do mojego nowego mieszkania, to będzie łopata. Wszyscy się śmieją, <laughs> że to będzie łopata, ale no powiem Wam, niesamowicie, już nie mogę się doczekać tego ogródka. Mimo że jest to ogródek w bloku, z tego względu, że no, czekałam na niego dwa lata, prawda? I w końcu spełniam swoje marzenie i będę swoje wariacje takie ogrodnicze właśnie realizować w końcu już u siebie. Dobrze, mamy dekorację. Zobaczcie, kładę sobie ten wianuszek z brzozy. Bierzemy sobie jakoś może jeszcze, o, może to niech będzie przód. No i teraz zobaczcie, taka subtelna, bardzo taka soczysta, zielona dekoracja. Jeden tylko kwiatek, więcej tutaj właśnie takich gałązek zielonych. No i wkładamy sobie tutaj nasze, naszą tutaj misę. O, zobaczcie, tutaj sobie jeszcze podniosę. O, mamy to, dobrze. I tutaj wszystkie te gąbki będzie, oczywiście nie będzie to widoczne. E, tak więc tak, tak dekoracja się e, prezentuje. Oczywiście to jest taka dekoracja e, tymczasowa, prawda? Jeżeli mamy w domu taki filar i on akurat e, nie jest e, kwietnikiem, no to możemy sobie stworzyć coś e, na dany czas, na daną porę roku, e, czy na daną jakąś okoliczność, e, czy święto. Zachęcam Was do zmiany właśnie takich dekoracji, do wykorzystywania różnych przedmiotów w domu. Ostatnio wykorzystałam też, pamiętacie, taką szkatułkę do dekoracji. Zobaczcie, te szafirki już wystrzeliły do góry, ale jeszcze myślę, myślę, że troszkę nacieszą moje oko. Tak więc zachęcam Was bardzo do wykorzystywania takich nieoczywistych przedmiotów do różnych aranżacji, tutaj do różnych takich manualnych zabiegów z nimi, żeby odmieniać te nasze wnętrza, żeby nie było tak standardowo, tak oczywiście, tak rutynowo i tak po prostu no, przeciętnie, prawda, żeby te nasze wnętrza były oryginalne. Tak się prezentuje ten filar. Jest to takie przedwiośnie, zobaczcie, przedwiośnie w domu, soczystość zieleni już, na którą tak z utęsknieniem czekamy. Tak więc jest to już zapowiedź wiosny. I słuchajcie, ja również w tym tygodniu y, zrobiłam y, trzy wianki, y, które już też są dostępne y, na króciutkim filmiku na YouTubie.
oraz na moich innych mediach społecznościowych. I dzisiaj również chcę Wam pokazać jeden z tych wianków. Zobaczcie, on tak się prezentuje. On pięknie nawiązuje właśnie tonacją do tej dzisiejszej dekoracji. To jest wianek z ptaszkami w kolorze właśnie zielonym, taki delikatny, wiosenny, już stricte wiosenny. Tak więc jeżeli ktoś by był zainteresowany taką dekoracją, to zapraszam na moje media społecznościowe, czy na Facebooku, też jako Szafa Retro, czy na Instagramie, też jestem pod tą nazwą. Zachęcam Was do oglądania, do subskrypcji, do zostawiania komentarzy. Myślę, że w najbliższych filmach będziemy się już widzieć na powietrzu. Będą to już takie vlogi właśnie z ogrodu, z pierwszych prac ogrodniczych. Będą to również spacery po warszawskich sklepach ogrodniczych. Tak więc zapraszam Was i do zobaczenia w kolejnych filmach.